Tak wygląda ubikacja w sklepie stacji benzynowej, w której żeśmy się zatrzymali po drodze. Deski, a pode mną woda. Dobrze, że tylko przyszedłem siusiu. Kolejny poranek z tuktuka. Jest godzina 6:36, o 7:00 mam łódź, ale nie było sru, nie było dzisiaj rano sru, on wszystko wiedział. No i mam teraz taki problem. Załatwiłem tuktuka, ale pan nie wie dokładnie, gdzie to jest. A co jest? Przystań z łodziami, bo zmieniłem trochę plany, nie autobusem na 10, tylko o 7 rano chcę przepłynąć jezioro Tonle Sap łodzią. 7-godzinna podróż. Mam być na godzinę gdzieś koło 13. Słonko jeszcze jest nisko, już przyświecę i jedziemy. Oby się wszystko udało, bo mam trochę napięty czas. Ale pan dostał tutaj numer, czy dostałem na bilecie numer i pan tutaj próbuje dzwonić. Zobaczymy, gdzie dokładnie to podjechać. No, jest ciekawie. O, chyba się dodzwonił, z kimś rozmawia, dobra. Się troszkę, nie powiem, stresuję, bo to 7 rano to trochę w czas. A ja nie wiem, gdzie i jaki to jeszcze trzeba kawałek drogi dojechać do przystani.
Patrzył.
Wszystko się fajnie udało. Pan się dogadał, gdzie mam, na którą przystań. No to jest dość duża przystań. O, w tamtą stronę. Tam są przystanie. I tam jeszcze są przystanie, także fajnie to załatwił kierowca tuktuka. Za tą poranny rejs troszkę mnie skasował, no ale już no był tylko jeden, <laughs> nie miałem opcji się, powiedzmy, targować. Musiałem jechać $8. No nie jest to mało, a miałem wynajętego tuktuka jeszcze do dziś rana. No trudno. Życie. Ważne, że się wszystko poukładało. Jestem już na przystani. Plecaczki mam na łodzi. Jestem zaokrętowany, można by powiedzieć.
Zaokrętowany, a to są, a ta łódź mała, to jest moja łódka. Jest godzina 8:30. Łódź się troszkę zapełniła turystami i miejscowymi. My odcumowaliśmy i ruszyliśmy w rejs. Zobaczymy, ile to potrwa. Na razie to tak przyjemnie wiaterek powiewa, bo się troszkę na przystani zgrzałem. Zobaczymy. Przed nami, tak jak mówiłem wcześniej, 6-7 godzin rejsu na nawet w miarę takich spoko miękkich siedzeniach. Mam ze sobą 3 litry wody. Nie wiedziałem, co kupić do jedzenia, to więc nakupiłem sobie ciasteczek andrutów, żeby mieć na przekąskę. Na razie nie jestem głodny, więc jak przypłyniemy około 13, 14, to akurat sobie, będzie akurat pora obiadowa, to sobie akurat obiadek zaserwuję. A teraz już płyniemy. Z Siem Reap, a dokładnie z Chong Knes, wypłynęliśmy o godzinie 7:30, jest teraz 9:30, więc płyniemy już około 2 godzin. Jesteśmy w 1/3 rejsu. Rejs płynie, upływa bardzo spokojnie, leniwie. Zwiedzamy małe wioski i miasteczka. Pasażerów zabieramy, niektórych wysadzamy. Bardzo jest przyjemnie, wiaterek tutaj fajnie wieje, choć słonko świeci, ale na razie jest przyjemnie. Ja sobie wyszedłem tutaj na górę łodzi, na dach, żeby popodziwiać widoki. Chwilę temu minęliśmy, można by powiedzieć, główny zbiornik jeziora i płynęliśmy takimi fajnymi lasami mangrowymi, takimi, nie wiem, tak to nazwę po naszemu, krzakami, chaszczami. Było to fajne, fajne to było przeżycie. Pan nam kazał nie wychylać się. Miał rację, bo można by było dostać niezłą gałęzią.
A teraz, tak jak mówię, płyniemy sobie spokojnie, powoli, przez miasteczka, relaksując się na dachu łodzi. Jest już południe. Słońce tu już daje popalić. Ja sobie siedzę tutaj z tyłu łodzi. Tutaj są plecaki. A to jest moje miejsce. Tutaj sobie czasem drzemię. Ale chyba już będę się zwijał na dół do cienia, bo już jest dość gorąco tutaj. Zwolniliśmy tempo, bo płyniemy taką, powiedzmy, autostradą tutaj między miasteczkami i zwolniliśmy tempo, płyniemy wolniej. A jak wolniej płyniemy, to już tak przyjemnie nie wieje i bardzo grzeje. Także ja schodzę już na dół, coś się posilić, napić się wody, bo nie chcę się spalić albo żeby mi się coś jeszcze jakiegoś udaru dostać. Ach. Ale i tak rejs jest przyjemny i wcale nie jest nudny. Zawsze się coś tutaj, powiedzmy, dzieje. Zatrzymaliśmy się w miejscowym sklepie na wodzie w jednym z miasteczek. Ja nic nie potrzebuję, ale tak sobie zszedłem trochę na suchy ląd, że tak powiem. Pospacerować i rozprostować nogi. No, sklep ja sklep. Wszystko tu można kupić. Od silników po słodycze, przez ubrania, papieroski, ciuchy. No wszystko tutaj jest. A tak wygląda ubikacja w sklepie stacji benzynowej, w której żeśmy się zatrzymali po drodze. Deski, a pode mną woda. Dobrze, że tylko przyszedłem siusiu. A wiecie, dlaczego podróż trwa 6 czy 7 godzin? Nie dlatego, że jest daleko, tylko dlatego, że zatrzymujemy się co jakiś czas. W jednej wsi zabieramy pasażera, następnej wsi wysadzamy pasażera i tak spokojnie. Jakiś towar przewozimy od wsi do wsi. Na przykład teraz kierowcy tej łodzi Poszli na obiad. Czekaliśmy na stacji benzynowej, stołówce i kibelku, tam gdzieśmy się zatrzymali, no z pół godziny. Leniwie, delikatnie, nigdzie się nie spieszy. Spokojnie, bezproblemowo. Tak właśnie się płynie do Battambang. To są wielkie siatki z przeciwwagą obciążeniu i rybacy co pewien czas je wyciągają i sprawdzają, czy są rybki. Już tu kilka żeśmy takich minęli i faktycznie są rybki. I one z tej dużej siatki spadają do bambusowego kosza. Bardzo to ciekawe. I tutaj znowu jest, tam już jest znowu następna. O, właśnie teraz zanurza akurat. I tak sobie właśnie płyniemy i podziwiamy codzienne życie tutejszych mieszkańców. I dopłynęliśmy do Battambang. Jest przed godziną drugą. Pan tam rozładowywuje plecaki, na których sobie drzemałem przez chwilę. Zaraz będę musiał złapać tuk-tuka i do hotelu. Jest teraz małe zamieszanie, bo tuk-tukarze teraz zaatakowali, ale to standard. Zaraz się to uspokoi. Znajdę sobie spokojnie tuk-tuka i do hotelu. Smile, thank you. Także plecaki już wyciągnięte. Zaraz się dowiem, ile mam do hotelu i jakie są koszty dojazdu. Ale jest gorąco. Po wyjściu z łodzi pan tuk-tukarz zaproponował wspólną jazdę z innymi turystami do różnych hoteli za $2 do mojego. Więc się nawet nie zastanawiałem. Sprawdziłem teraz na mapach, to jest 11 km, więc kawałek jest, więc 8 zł to jest żaden pieniądz, a zaraz będę w hotelu, więc rewelacja.
Wykąpałem się, odświeżyłem się, troszkę odpocząłem, posprawdzałem co i jak i udaję się teraz do centrum miasta zwiedzić Battambang. Co i jak, jakiś market, night market. Zobaczymy, co będzie. Mam do miasta 3,5 kilometra do centrum od mojego hotelu, ale pan mi załatwił tuk-tuka za $1,5. Także spoko. Teraz sobie pozwiedzam okolice. Przyszedłem na miejscowy targ, który jest do 18, jest do 5. Jeszcze trochę pochodzę. Może się wybiorę na night market, ale jest 2 km stąd. 2 km stąd jest. Ale zobaczę. Na razie zamówiłem sobie, tylko że już zjadłem, rosołek taki rybny, dobry, gorący i kurczaczek z ryżem. Tak na szybko tutaj u pani babci tu szykowała, więc byłem tak głodny, że po prostu musiałem. A zaraz sobie pójdę, jak zjem, pochodzić po targu. Bo tutaj w Azji kurczaka się nie, tak jak u nas, nie dzieli. Na skrzydełka, nóżki, pierś. Tylko tu się wszystko rąbie równo. To jest ugrillowany kurczak. Ale trzeba uważać, bo jest porąbane równo. To wszędzie są kości. Trzeba uważać. Nie można tutaj jeść bezpiecznie jak u nas. Porcja dość przyzwoita. Jeszcze ogóreczki. Świeżutkie. A tutaj są dodatki. Pasta z papryczek, bardzo ostra. A to są pasta najprawdopodobniej ze sfermentowanych orzeszków. Wziąłem sobie ją troszkę. Nie jest zła. Jaki smak. Orzechowo-kawowy. Lekko kiszony. Nie. To nie będzie mój ulubiony dodatek. Zostanę przy kurczaku, ryżu i paście z ostrych papryczek. I ogóreczka.
Powiem wam szczerze, nie wiem, czy przez to, że już dużo widziałem, czy jestem zmęczony, ale ten Central Market to nie ma tam w sumie nic takiego szczerze ciekawego. W środku to jest tylko ubrania, ciuchy, biżuteria i
Hey, what's up, man?
<laughs> biżuteria, no i tam fryzjerzy i tam powiedzmy nails, te sprawy, nie?